Cześć, siemanko, to znowu ja, Drent. Ty dzisiaj ze mną jest Stan Kuba.
Witam.
Dzisiaj gramy w Piggy. Pokażemy wam, jak zdobyć złotą Piggy, a na końcu odcinka wam pokażę, jak ten skinek wygląda. Weź mnie proszę nie zabijaj, okej? Przydałoby się to pokazać widzom. Oczywiście jestem teraz na prywatnym serwerze. Dałem sobie ostatnio ptaszka do awatara, więc możecie napisać w komentarzu ptaszek. W ogóle zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja poruszę nowy temat. Słuchajcie, założenie dzisiaj 47 subskrypcji dobite. Jak będzie 50, to naprawdę będę zadowolony. Słuchajcie, zostaw subskrypcję. Zostaw subskrypcję, a dowiesz się, co będzie na 50 subów. Jeżeli będzie tych 50 subów. Bo coś specjalnego nagram. Będę zadowolony, będę miał humor, żeby nagrać coś specjalnego. Proszę się teraz, widzowie, nie czepiać do mnie, że ja się gliczuję. Ale ja mam wam pokazać, jak to się robi, a ja na razie póki co muszę zabrać rzeczy, nie? Więc idziemy sobie na górę, weź zejdź. Idź do góry, idź do góry, idź do góry i spadnij, bo ja muszę iść na górę i w ogóle. Spadnij tam. Bo... Spadnij. Słuchajcie, tam jest, jak widzicie, safe i my ten safe dzisiaj otworzymy. Dobra. Deska. Deska będzie nam potrzebna. Ej, a dobra, ej, ale ciekawi mnie jedna rzecz. Czy można normalnie oszukać całego Piggy i po prostu się przegliczować? Tak, kamerką? Dobra, nie da się. Więc słuchajcie, lecimy po rzeczy. Potrzebujemy młotka i... Chyba tam jest młotek, tak mi się przynajmniej wydaje. Młotek i żółty klucz, to są rzeczy nam potrzebne. Przestań stawiać trapy, bo jeszcze w któregoś wpadnę. Nie, tu jest pomarańczowy. Pomarańczowy, o właśnie, pomarańczowy. Spróbujmy na razie szczęścia z pomarańczowym kluczem. Zobaczymy, czy tam jest żółty klucz, bo potrzebujemy żółtego klucza głównie. No ja się mógłbym młotkiem przegliczować, ale normalnie trzeba młotek też mieć, więc słuchajcie, no. Czerwony, zielony. Młotek, dobra, mamy młotek. Teraz zostanie nam żółty klucz, który może być w niebieskim rumie. A, albo tutaj. Więc słuchajcie tak, bierzecie żółty klucz i otwieracie tutaj, wchodzicie w ścianę. Wysuwa się wam pierwszy właz.
Teraz wchodzicie o tutaj w ścianę. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj się powinien wysunąć. O, jest. Drugi właz. Teraz idziemy wysunąć trzeci właz, który jest dokładnie tutaj. I ostatni właz, który znajduje się przy pokoju startowym. Człowiek oczywiście wpadł w trapa, nie? Dokładnie tutaj. Teraz ustawiacie ten właz na cyfrę 1. Idziemy sobie tutaj, a nie, to nie ten węd. Idziemy sobie, słuchajcie, tutaj. Ustawiamy ten właz na cyfrę 2. Teraz idziemy tutaj, o. Ustawiamy ten właz na 3 oczywiście. I został nam ostatni właz. I słuchajcie, póki nie otworzycie wszystkich włazów, w ogóle niczego nie klikajcie. I klikajcie to też w... O, już jest zrobione samo. Wcześniej też mi się samo zrobiło, nie wiem czemu. Mogę przejść, czy tak średnio? <laughs> Dobra, idziemy teraz na samą górę odebrać nasze gold piggy. I jeżeli zrobiliście dokładnie tak samo jak ja, to i odbierzecie sobie tego skinka, to normalnie w lobby będziecie mieli tego skinka. On się otworzył się save, klikamy i teraz mnie zabił. Dobrze, więc no udało nam się zrobić wszystko. Teraz idziemy na skinę ekstra i jest tutaj gold piggy. Ja już ją wcześniej zdobyłem, ale bez też, no więc jeżeli chcecie, to mogę wam nagrać poradnik, jak ją zdobyć. Dobra. Więc gramy kolejną giereczkę. Zagrajmy sobie też playera. I zagrajmy sobie, że ja będę Piggy. Pokażę wam dokładnie, jak wygląda ten skin. W jaki sposób zabija. Słuchajcie, piosenki on nie ma. To dobrze? Chyba tak. Więc słuchajcie, możecie sobie też zdobyć takiego skinka, jeżeli wam się udało, a jeżeli robiliście tak jak ja, to się wam udało, to zostawcie subika, łapkę w górę i możecie napisać w komentarzu. Kuba, Kuba, jesteś tam jeszcze, czy poszedłeś już?
Tak, jestem, jestem, jestem.
I pojawiasz się taką świnką. Fajnie od ciebie błyszczy co jakiś czas. Chodzi się w taki sposób. Wygląda się naprawdę fajnie. Szczególnie z tą szablą.
A jak wyglądasz?
No zaraz zobaczysz. Jak ten.
Jestem na środku.
Jump scare'a ona ma też naprawdę, naprawdę fajnego. Jak sami słyszycie, piosenki nie ma. Więc można nią grać na przykład na plancie, bo w plancie się w pewnym momencie piosenka włącza, to też się miło gra. Patrz, jak wyglądam.
O.
I teraz cię zabiję. I w taki sposób. Trochę inaczej to wygląda u postaci zabijanej. Więc słuchajcie, no co. Łapka w górę, subik z dzwoneczkiem. A my kończymy nagrywanie. Bye bye.